O czym zrobić dzisiejsze nagranie? Myślałam, myślałam, jaki temat wybrać, jaki temat poruszyć. Czy mam mówić o Donaldzie Trumpie po raz nie wiem już który, pięćdziesiąty, o tym, że Donald Trump jest czterdziestym czwartym prezydentem, że jest ofiarą Mossadu. Już nawet Amerykanie mówią o tym wprost, że Jeffrey Epstein, który nagrywał na niego kompromitujące pedofilskie materiały, był agentem Mossadu, że jego, jego willa, jego, jego miejsca, do których zapraszał wpływowych ludzi, były naszpikowane elektroniką po to, żeby nagrywać haki na nie tylko Trumpa, a także na wielu innych wpływowych Amerykanów. Czy mam o tym jeszcze mówić? Wszyscy już o tym dobrze wiedzą. Może do Polaków ta, wiado-, ta wiedza dociera dosyć spowolniona, ponieważ w Polsce służalcy Zachodu boją się wręcz o tym mówić, ale na Zachodzie jest to już szeroko podejmowane, że tak, Mossad rządzi Trumpem. Rząd Izraela ma na niego haki. Czy mam o tym mówić po raz kolejny? Jestem wskrzesicielem narodu, też już mówiłam to wiele razy i tak się zastanawiałam, o czym tu mówić, o czym tu mówić, a może nagrać dzisiaj coś o dinozaurach. <laughs> Otóż jestem w miejscu w rezerwacie Gadaty Sołtykowskie, gdzie mamy ślady teropoda, dinozaura drapieżnego, nie wiem sprzed ilu milionów lat, oraz zauropody roślinożerne. I chciałam teraz pokazać właśnie ślady teropoda. Będę szła szlakiem dinozaurów. Jeden, dwa, trzy i cztery. I tu jeszcze są dwa i dwa. A tu jeszcze sobie szło statko zauropodów roślinożernych, takich czteronożnych, czworonożnych, które sobie wędrowały. Miały takie trochę słoniowate nóżki. No i tak sobie wędrowały te zwierzątka, wędrowały ileś tam milionów lat temu. Zostawiły ślady w błotku. Błotko stało się skałą i możemy je oglądać do dziś. Ile milionów lat temu to było, nie wiem. Nie jest napisane na tablicy informacyjnej, ale może tylko pokażę. Tak wyglądały roślinożerne zauropody i tak wyglądał drapieżny teropod.
A tak na poważnie. Być czy mieć? Oto jest pytanie. Trochę może filozoficznie dzisiaj o tym postaram się coś cokolwiek powiedzieć. I kiedy zadaję pytanie, być czy mieć, z duszy każdego człowieka od razu, i w to nie wątpię, bo z mojej też, wyrywa się odpowiedź, no jasne, że być. Tylko dlaczego zachowujemy się potem tak, jakby to być było jednak ważniejsze? Kiedy tak patrzę na te ślady dinozaurów, to przypomina mi się wers z jednego z psalmów. Kiedy patrzę na niebo, dzieło Twych palców, księżyc i gwiazdy, któreś Ty uczynił. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I kim jest syn człowieczy, że się nim zajmujesz? No właśnie. Czym jest nasze życie na tej ziemi? Kilkadziesiąt lat jest jak kropka, jak przecinek w dziejach wszechświata, w dziejach naszej planety Ziemi. A my jesteśmy jak kropeczka. I czym jest ta kropka, czym jest ta, ta ludzka istota, że Bóg się nią zajmuje i o niej pamięta? Więc mieć czy być? Oczywiście być jest ważniejsze. Dlatego niestrudzenie od wielu lat głoszę Iskrę Bożą, którą ujrzałam oczyma duszy w dwa tysiące ósmym roku. Ta iskra podkreśla i unaocznia ludziom właśnie to być w formie widzialnej, w formie widocznej, być, być duchowo. Bo mieć, oczywiście też trzeba mieć coś, żeby być, ale sama filozofia ogra-, życia ograniczająca się do tego, żeby mieć, nie pozwala nam w pełni być. I uważam, że te dwa czynniki, mieć i być, powinny istnieć w takiej delikatnej równowadze, mimo wszystko z przewagą i z przechyłem ku temu, by być. Bo co nam z tego, że mielibyśmy wszystko, gdybyśmy nie mogli duchowo swobodnie być i żyć? Takie pytania sobie można zadawać, tak? Ja oczywiście że wiem, że ważniejsze jest być niż mieć. Mieć oczywiście też pociąga za sobą różne, różne pragnienia, ludzie chcą mieć. Nie ukrywam, nie jestem wyjątkiem, tak? Chciałabym mieć to czy owo. Ale bez tego, by prawidłowo być, to wszystko inne przestaje mieć sens, znaczenie, przestaje to być radością, szczęściem.
I uważam, że trzeba się skoncentrować na tym, żeby przede wszystkim być. Co mam dokładnie na myśli, mówiąc być, o byciu? Jest to iskra, jest to duchowe pogodzenie się z tym i ujrzenie swojej własnej duszy oczyma duszy i, o, i oczyma duszy ujrzenie dusz innych ludzi. I wtedy to być nabiera pełniejszego o wiele wymiaru, którego nie jest w stanie zastąpić żadne mieć. Bo mieć nie daje szczęścia. Posiadanie wiąże się z przyjemnością, wiąże się z komfortem, ale szczęścia nie daje. Dopiero pełna harmonia duchowa może przynieść te stany, których żadne nabytki materialne nie przynoszą. I zauważyłam też, że współczesne społeczeństwo, przecież nie odkrywam Ameryki, nadmiernie koncentruje się na tym, by mieć. I ja rozumiem, że Polska jest pośrodku Europy, tak? I nie wiadomo, czy my jesteśmy wliczani do cywilizacji zachodniej, czy do wschodniej, słowiańskiej. Uważam, że tak się nie da generalizować. Każdy człowiek ma swoją osobistą drogę, ale zauważyłam, że cywilizacja zachodnia dąży do tego, by mieć. I to mają już w nadmiarze. Z tego rodzą się wojny. Bo tak naprawdę mieć powoduje, że ludzie chcą mieć coraz więcej. Bliżej, dalej i jeszcze dalej. I tak zauważyłam, że właśnie szczególnie takim zmaterializowanym i skoncentrowanym na posiadaniu społeczeństwem są Germanie. Plemiona z, z regionu Angeln i Saksonii podbiły Wielką Brytanię. Teraz jako Anglosasi podbili po, potem później też połowę świata. I oni szczególnie wraz ze swoją protestancką też ideologią skoncentrowali się na tym, żeby być. Mieć, przepraszam, mieć. No i mają bardzo dużo, mają w nadmiarze, mają przesyt, ale ciągle im mało. I widzę to upośledzenie zachodnich społeczeństw, które polega na tym, że nie zdają sobie sprawy, że może być inaczej. To tak jakby wymagać od osoby, która nie ma nogi, żeby szybko biegała, tak? Więc czy ja mogę ich krytykować, czy ja mogę ich jakoś tutaj potępiać, skoro oni nie znają innej rzeczywistości i moją rolą jest ich tego nauczyć. Bo ja nie jestem żadną sędzią tutaj, ja nie jestem żadnym prokuratorem ani historykiem. Staram się być takim cichym i pokornym pielgrzymem, <laughs> który wędruje przez tę ziemię, to tu, to tam.
I uczy, jak to znaczy w pełni być duchowo. Materialnie też wiadomo, to nie muszę nikomu tłumaczyć. Są ludzie, którzy mają o wiele więcej niż ja mam i są specjalistami w tym, jak nabywać. Ja za bardzo specjalistką w tej dziedzinie nie jestem, a wręcz uważam, że <laughs> wielu ludzi powiedziałoby, że jestem jakąś ciamajdą niezaradną życiowo, która nic nie zgromadziła, nic nie ma. I co ja tutaj będę się wymądrzała, czego, czego ja mam w życiu uczyć, skoro ja nic sobie nie zdobyłam, tak? Niech będzie i tak, niech sobie myślą, co chcą. I takie rozważania mnie właśnie w tym tygodniu troszkę tak mm, dopadły. Mieć czy być? Każdy dąży i pragnie, żeby mieć jak najwięcej, ale tak jak już powiedziałam, każdy w duszy jednak krzyczy po cichu, że jednak ważniejsze jest być. I to jeszcze trzeba wiedzieć, gdzie być. Bo można być daleko od prawdy, a można być blisko prawdy. I najlepiej jest być blisko prawdy. To wtedy to bytowanie, to, to być, życie człowieka jest najpełniejsze. I chciałabym właśnie nauczyć ludzi, jak być blisko Boga, który jest źródłem szczęścia i pomyślności i, i łask. I to jest najpełniejsze dla człowieka w tym krótkim życiu być.